Dobra, yy, bardzo szybko, bo jest to dość świeży news i w sumie chcę być jednym z pierwszych. Na WoWowym Reddicie pojawił się na dosłownie trzydzieści sekund post od byłego pracownika Blizzarda, Jonathana Giovanny, który w firmie jako jeden z ojców założycieli pracował nieprzerwanie do dwa tysiące osiemnastego roku i z tym oto screenem, który Giovanna zamieścił, widzimy przeciek dodatku World of Warcraft The Dark Below. I wszystko wskazuje na to, że to to właśnie będzie ukazane na BlizzConie. Dodatek miał być pokazany również na Gamescomie w tym roku, niestety gra była jeszcze zbyt niedopracowana, a po P R-owych upadkach Blizzard woleli nie pokazywać chujowego produktu. Przyjrzyjmy się temu logo. Dataminerom bardzo szybko dzięki temu udało się w aktualnych plikach gry odnaleźć jego końcową wersję. Bez owijania w bawełnę pora przejść do argumentacji, dlaczego właśnie to ma być nowy dodatek. Po pierwsze detale. W żadnym innym przecieku detale na logo nie były tak blizzardowe jak w The Dark Below, co tylko potwierdza, że trzeba być jebanym debilem, nie wierząc w tę ekspansję. Żeby nie było, że rzucam słowa na wiatr, to przeanalizujmy to sobie. Po środku loga można zobaczyć drobnym drukiem napisane World Warcraft. Jeśli porównamy to sobie z logami poprzednich dodatków, jakie wyszły, to bardzo łatwo dojść do konkluzji, że są do siebie bardzo podobne. Ktoś mógłby rzucić argumentem, że to przerobione w programie graficznym. Też tak myślałem, aż nie zobaczyłem tego małego napisu O W O. Jest to szczegół, dzięki któremu prawie pewne jest, że Dark Below będzie następną ekspansją, gdyż teraz napis tworzy w całości frazę World of Warcraft, co jest rzeczywistą nazwą gry. Analizując dalej, możemy dostrzec, że logo otoczone jest fajnymi kreskami, bardzo ładnymi. Widać, że w porównaniu do fake leaków w to logo zostało włożone masę pracy i nie są to kreseczki odjebane w pięć minut, a rzeczywiście widać, że stoi za tym kilka miesięcy pracy sztabu doświadczonych grafików. Po specyficznym stylu można domniemać, że byli to oficjalni graficy Blizzarda. Chwilę później udało się odkopać w plikach jeszcze ten obrazek, który przypieczętował wszystko, już wiadomo, że Dark Below to nowa ekspansja. Widzimy tutaj prawdopodobnie okładkę gry, dzięki której można bardzo łatwo zweryfikować prawdziwość przecieku. Otóż na okładce widnieje postać żeńska. Na początku nie byłem pewien, lecz po kilku godzinach weryfikacji udało mi się ustalić, że w WoWie znajdują się też żeńskie postaci, więc wszystko się zgadza. W przeciwieństwie do bzdur gadanych o jakichś Shadowlandsach czy innych Return of Lich King, to ten leak został przede mnie w pełni zweryfikowany i zamiast powtarzać to, co jakieś randomy piszą na Reddicie, to sam do wszystkiego doszedłem, więc nie macie się czego obawiać. World of Warcraft The Dark Below oficjalnie potwierdzone. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapę, suba i komentarz za najszybsze informacje na świecie, a w opisie macie dziesięć procent rabatu na produkty Roccat. Zapraszam też na Twitcha i fanpage'a.